Najważniejsza zmiana to oczywiście możliwość zakupu nieruchomości z rynku wtórnego. Do tej pory program odnosi się tylko do nieruchomości z rynku pierwotnego. Inne istotne zmiany to możliwość poręczenia kredytu przez osobę spoza rodziny beneficjenta, czy konieczność zwrotu dofinansowania w przypadku spłaty bądź nadpłaty części kredytu. Najwięcej zmian dotyczy natomiast kredytobiorców wychowujących dwoje bądź więcej dzieci. I tak w przypadku kredytobiorców wychowujących dwoje dzieci wysokość dofinansowania wzrosła z piętnastu do dwudziestu procent, a w przypadku kredytobiorców wychowujących troje bądź więcej dzieci wysokość dofinansowania wzrosła aż do trzydziestu procent. W praktyce oznacza to, że rodzina wielodzietna zainteresowana zakupem nieruchomości w Warszawie może liczyć na dofinansowanie przekraczające sto trzynaście tysięcy złotych, co stanowić może blisko jedną trzecią ceny zakupu nieruchomości. W przypadku rodzin wychowujących troje bądź więcej dzieci zniesiono również warunek nieposiadania pierwszego mieszkania, czy warunek maksymalnego wieku kredytobiorcy, do tej pory było to trzydzieści pięć lat. Obserwujemy wzrost zainteresowania programem M D M i szacujemy, że zainteresowanie to przełoży się w najbliższym czasie na większą liczbę wniosków. Natomiast należy pamiętać, że zakup nieruchomości na kredyt to proces i zmiany w programie M D M będą miały odzwierciedlenie w większej liczbie wniosków dopiero za pewien czas. Oczekujemy, że liczba wniosków kredytowych wzrośnie. Część tego wzrostu może być spowodowana omówionymi zmianami w programie M D M oraz większą podażą mieszkań kwalifikujących się do programu. Mam tutaj na myśli zwłaszcza mieszkania z rynku wtórnego, które wcześniej nie kwalifikowały się do programu. Można więc powiedzieć, że program otwiera się na mniejsze miejscowości, w których buduje się relatywnie, mm, najmniej. Dodatkowo Bank Gospodarstwa Krajowego opublikował nowe maksymalne ceny metra kwadratowego mieszkania w programie M D M i w większości lokalizacji nieznacznie one wzrosły, co też może być dobrym impulsem do zakupu mieszkania. Oczywiście nie bez znaczenia będzie również fakt, że ostatni kwartał tego roku to ostatni dzwonek, aby nabyć mieszkanie z minimalnym dziesięcioprocentowym wkładem własnym. Od przyszłego roku minimalny wymagany wkład własny będzie wynosił piętnaście procent. Do końca tego roku jest to jeszcze dziesięć procent. Myślę, że to również zachęci wielu kredytobiorców.